Rolnicy chcą po prostu wolności, tego, żeby nikt nie ingerował to, w jaki sposób zajmują się swoją ziemią. A niestety rząd wymyśla albo piątkę dla zwierząt, albo wymyśla jakąś ustawę łańcuchową tylko po to, żeby szkodzić polskim rolnikom. Unia Europejska Zielonym Ładem chce zniszczyć polskie rolnictwo. Unia Europejska chce, żeby rolnicy musieli rejestrować nawet swoje kury i nikt nie rozumie dlaczego. Unia Europejska chce, żeby rolnicy musieli ugorować swoje pole. Unia Europejska chce wpuścić do Europy żywność z Ukrainy oraz z Ameryki Południowej, która nie spełnia polskich norm, po to, żeby dochodziło do nieuczciwej konkurencji z polskim rolnictwem. Polscy rolnicy mówią jasno, po prostu przestańcie wreszcie nam przeszkadzać. My sobie doskonale poradzimy. Polska żywność jest świetna, polska żywność jest zdrowa, powinniśmy jeść polską żywność, ale polski rząd i Unia Europejska musi przestać przeszkadzać polskim rolnikom.